Dzień dobry, cześć, czołem. Rybnik, niedziela, dwunasta siedemnaście, dziewiętnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Jadą, jadą do mnie goście z Żywca. Poczekamy na Intercity Batory. Planowo jedzie Batory. W Katowicach wsiedli. Poczekają tu troszkę ze mną w Rybniku i udadzą się w drogę powrotną pociągiem T L K Halny relacji Bydgoszcz-Zakopane przez Pszczynę Bielsko-Żywiec. Mały kolejarz zawita dzisiaj do mnie. No do Wodzisławia nie mógł zawitać, bo wiadomo, no oni tutaj się przesiadają na pociąg halny do Żywca. Więc musiałem ja się tutaj pofatygować, ale nie ma problemu. Ja, jak mnie ktoś poprosi o spotkanko, żebym przyszedł, wpadł, odwiedzinki, bardzo chętnie służę pomocą, nie odmawiam. Jedynie jak będę w pracy, no to wiadomo, no urwać się nie urwę. I wtedy szczerze piszę, czy tam mówię, że jestem w pracy i nie dam rady. A dzisiaj niedziela, dzień wolny, więc bezproblemowo oczekujemy na gości, szlachtę z Żywca. A jak tu sami widzimy, no skład lawet, yy, przepraszam. Tak, na kontenery, na kontenery. To są lawety, no nie lawety, tylko puste te platformy, skład platform. Ale to już jedzie. E T dwadzieścia dwa na uciągu. To się kieruje na y, linię kolejową D dwadzieścia dziewięć sto siedemdziesiąt trzy, konkretnie na Jejkowice. A gdzie to dalej jedzie, to nie mam pojęcia. Czy to na, na Czechy? Chyba na Czechy to jedzie. No i tu jeszcze mamy z tyłu jakieś węglarki eko. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście węglarek, ale bez składu. Bez składu, bez elektrowozu. Parę dni temu tutaj krążył Gagarin w tych barwach. Eko Rail. Być może to jest właśnie jego zasługa, że te węglarki tu przyciągnął. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest jego zasługa.
No, długi skład platform. To jedzie właśnie w tamtą stronę na Jejkowice. Nie wiem, to może też jechać w, na Kędzierzyn-Koźle. Dobra, zaraz przejdziemy na pierwszy peron, bo Batory wjeżdża właśnie na pierwszy i przywitamy gości małego kolejarza z ojcem. Goście z Żywca. No i co, niby zapowiedzi, a zapowiedzi nie ma. Automatyka, która nigdy nie zawodzi. Za chwilę powinien wjechać Intercity Batory. Służba ochrony kolei czuwa. Jak sami widzicie. Dobra, tu se go uchwycimy. Elektrowóz E P zero dziewięć plus cztery dwójki czeskie i dwa wagony węgierskie na końcu. Czyli sześć pudeł.
Ze stacji Budapeszt Nyugati przez stację Wodzisław Śląski Chałupki wjedzie na tor piąty przy peronie pierwszym.
No.
Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony numer trzysta czterdzieści trzy, trzysta czterdzieści cztery, trzysta czterdzieści pięć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer trzysta czterdzieści sześć, trzysta czterdzieści osiem znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer trzysta czterdzieści dziewięć, trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt dwa znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. three hundred forty-four and three hundred forty-five are in the front section of the train. Carriages number three hundred forty-six and three hundred forty-eight are in the middle section of the train. Carriages number three hundred forty-nine and three hundred fifty and three are in the rear section of the train.
Dobra, z tym angielskim to naprawdę kupa śmiechu.
Carriages away from the platform edge.
Bohumin wia, Chałupki wia. <laughs> E P zero dziewięć zero dwa osiem.
Pociąg Batory ze stacji Budapeszt Nyugati przez stację Wodzisław Śląski Chałupki jedzie na tor piątego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie Znajdują się na samym peronu Paryż przyjemnej podróży. Powrócimy na Toru.
Hello, hello! No proszę. No proszę, proszę.
Witamy.
Siema, witamy, witamy.
Cześć.
Cześć, cześć.
Hej, witamy.
Jak tam podróż Batorym?
Fajnie.
Super było?
Tak.
Wagon miałeś cały dla siebie, co?
Prawie.
Super.
Wybraliśmy wagon lotniczy,
Lotniczy. Bezprzedziałowy.
bo był pusty.
Ale ludzi nawet, nawet wysiadło z tego Batorego.
Tak, yy, w zasadzie w każdym przedziale ktoś był. Najbardziej obłożone to chyba te dwa wagony węgierskie, ale najbardziej pusty wagon lotniczy.
Węgierskie, proszę. A tam jeszcze jakiś, jakiś ten siedzi tutaj. Siedzieliście koło niego?
Nie, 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 myśmy troszkę dalej siedzieli.
Dobra.
Nie, nie siedzieli.
Odjeżdża.
Jeszcze nie, jeszcze pan czeka na No.
Jeszcze czeka. Młody kolejarz poszedł, poszedł sobie zapozować do zdjęcia z konduktorem wyżej wymienionego składu. No, przyjechał troszkę przed czasem. O, madarskie wagony troszkę nabite. Spoglądając tutaj. Dobra. Skład Batorego jedzie gdzie?
Do Budapesztu.
Do Budapesztu.
I Pragi.
I Pragi w stronę Czech. Zobacz. No, odjeżdża sobie. Chciałoby się pojechać do Budapesztu, nie?
Tak.
No. Kiedyś na pewno spełnisz swoje marzenia. I pojedziesz. Pomachaj Batoremu. Ta jest. Dobra, to my udajemy się na pogaduszki. Następne wejście za kilka chwil, za czas jakiś, tak jest.
Czas jakiś.
Szanowni Państwo, kto po prostu chce robić dobre filmy, jak kolega z Żywca, Przemysław Kotynia i Mały Kolejarz, to bardzo chętnie, bardzo chętnie oferuję, e, oferuję, yy, namawiam do takiego sprzętu. Gimbal i mikrofon. Proszę bardzo. Ja osobiście zbieram fundusze i sobie zainwestuję w taki sprzęt. Bo naprawdę jest warto. Zobaczcie sobie na jego filmy. W kanale Mały Kolejarz.
A, tu jeszcze drugi, drugi kolega przyszedł właśnie. Rowerze, rowerkiem przyjechał. Panie kolego, gdzie pan, gdzie pan był?
Na drugim peronie.
Na drugim peronie.
No.
No proszę bardzo.
Pa!
O, tu jeszcze rodzinka się załapała w obiektyw. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy też
Dobra, to oczekujemy na Halnego. Mały kolejarze, gdzie ty wczoraj byłeś? Powiedz tutaj coś słowo do kamery.
w Katowicach.
A co tam było ciekawego?
Porta Morawika, Sobieski.
No, a po co ty tam jechałeś na te Katowice?
Zobaczyć Korfantego.
Korfantego, właśnie, E N siedemdziesiąt sześć, tak?
Tak.
Ile?
I złapałeś. A jaki numer jest? E N siedemdziesiąt sześć ile?
zero zero jeden.
Właśnie, szanowny państwo.
I chcę jeszcze jednego okleić.
I jeszcze jednego chcą okleić.
Tak.
Ty wszystko wiesz, ty tak jak kiedyś nagrałem yy, film o tobie, że jesteś encyklopedia mała kolejowa, nie?
Tak.
Wszystko wiesz. Ty jak będziesz starszy, to wiedzą mnie wyprzedzisz.
Tak.
No i super, i tak ma być. Żółwik. Mega. No na chwilę weszliśmy do holu głównego w Rybniku. I co, panie kolego, nie chcą kawy wydać? Nie ma kawy. To mamy problema, no. Na miasto się nie puścimy, bo za chwilę będziemy jechać. Kolejarzu, nie ma kawy. I co teraz zrobimy?
Nie wiem.
No właśnie.
Trzeba kupić nową.
Soczku się napijemy, nie?
Tak.
Super.
Ale trzeba kupić nową.
Trzeba kupić. Automat wymienić, nie?
Tak.
No oczywiście.
T K Halny ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Zakopane przez stację Bielsko-Biała Główna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Halny ze stacji Bydgoszcz Główna do stacji Zakopane przez stację Bielsko-Biała Główna.
No trochę ludzi na peronie jest. Z dwadzieścia pięć osób. Ale nie wiadomo, czy to wszystko do Halnego wsiądzie, bo za Halnym będzie jechała osobówka na Katowice.
Znajdują się w środku składu pociągu wagony numer trzynaście, dwanaście, jedenaście.
No i szlachta z Żywca po odwiedzinach zawija się z powrotem do domu. Kolejarzu mały, kiedy do mnie jeszcze wpadniesz?
Nie wiem.
Nie wiesz, a na Czechy jedziemy, co?
Tak.
Zadzwonisz do mnie?
Tak.
Super. Żółwik.
Dzwonimy i się spotkamy.
Dzwonimy się, spotkamy i na Czechy.
Może sobota.
Może sobota. Materiał nakręcimy, po Czechach pojeździmy, co?
Tak.
Kółeczko jakieś. To zaraz wjeżdża jaki pociąg?
Halny.
Na którym torze wjedzie?
Na to, że...
Tutaj, dokładnie. Na ten tor wjedzie Halny. To oczekujemy.
Tak.
Szanowni Państwo, proszę zobaczyć. Mały kolejarz sobie nagrywa.
No i mów. I wjeżdża.
Poczekaj. Tak żeby...
Co to wjeżdża, no?
Tak żeby T L K Halny.
Tak, i ty nagrywasz.
Zaraz.
Trzymaj fajnie, zaraz go włącz.
Jak będzie blisko.
Tak. No, szanowni Państwo, proszę zobaczyć.
Ty. Wjeżdża pociąg T L K Halny.
Proszę zobaczyć. Lektor sprzęt trzyma i nagrywa.
Z Bydgoszczy do Zakopanego.
Jakie ma wagony?
Pierwszej klasy.
Obieg Podhalanina. E P zero siedem trzy dwa dziewięć.
E P zero siedem trzysta dwadzieścia dziewięć.
No, pociąg prawie pełny, wszystkie przedziały widzieliśmy są zajęte. Będziemy szukać miejsca.
Dobra.
Do widzenia.
To Arturek. Do widzenia, dzięki za odwiedzinki. Cześć, Przemo, trzymaj się.
Cześć, cześć, trzymaj się, do zobaczenia.
Dzięki za odwiedziny, do zobaczenia.
Cześć Tomku. Do zobaczenia, dzięki, że przyszliście. Hej, pa.
Dzięki za odwiedzinki. Trzymajcie się, narka, hej. No to szlachta wsiada.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Intercity Przemo, mały kolejarz.
Do widzenia.
Bajo. No troszkę ludzi wsiadło. Troszkę ludzi wsiadło i dużo osób wysiadło. Relacja dobra. Bydgoszcz Zakopane. Dobra. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Rybnik, Intercity Przemo, niedziela, dziewiętnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Trzymajcie się, bajo.